No i pytanie wisienka na torcie. Co z Fame M M A? Jak przygotowania do walki? No właśnie, to był też kontrowersyjny temat. Mieliśmy wszystko klepnięte, już byliśmy przed podpisaniem praktycznie umowy. No i mój przeciwnik się... Dobra, czyli tak, tutaj biuro. Pytanie, ile tego biura potrzebujemy, bo musi być z poczekalnią, jakimś telewizorem, żeby coś tam...
E, nawet z drzwiami, z, ze ścianą, czymkolwiek. Natomiast tutaj jakieś takie wewnętrzne ustalenia, jeszcze takie za mną możesz jeszcze <laughs> usiąść.
A gdzie moje biuro przewidujesz? Prywatne? Biuro prezesa pana.
Tutaj.
<laughs> Żeby mógł się spotkać spokojnie.
Albo tutaj, albo jeszcze tutaj.
No tak, no trzeciej hali to już nie wynajmiemy.
Co to ma tu za plany są? Fajne.
Ściśle tajne, znaczy fajne <laughs> plany. Patrzcie, pokażę wam sztuczkę magiczkę. <laughs> No dobrze, a to są takie rzeczy, nie mogę jeszcze, nie możemy wszystkiego powiedzieć. Yy, możecie się domyślać, nie wiem, piszcie w komentarzach, ale no co, gdzie, jak, to jeszcze, jeszcze wszystko jest in progress, więc nic na sto procent jeszcze nie mogę powiedzieć, ale wygląda to bardzo, powiem szczerze, obiecująco. I tak konkretnie.
Fajnie będzie. Mhm.
Yy, tu musi być jeszcze, tak jak mówiliśmy, socjal i... Co?
Musisz ją odpalić, bo nie pamiętam.
No nie gadaj. Przecież była dzisiaj u mechanika i to naprawiali. Ja pierdzielę. Fucking! Niech ta zima sobie już idzie. Byłem dzisiaj z tabalugą mechanika. Wymieniliśmy pompę progową. Uważaj drzwi. Pompę progową, która no nie załączała się i według diagnostyki to było to, ale no wymieniona pompa i dalej nie. Więc ciekawe co to, co to innego. Ja pierniczę. A jeszcze dzisiaj w ogóle przed samym pojechaniem do mechanika odpalam sobie kiżę, dzisiaj na trzydzieści razy ją odpalałem, ale w końcu siadła. Wziąłem tak, przekręciłem sobie i wywaliło cały prąd. W całym aucie. W ogóle nic, że zero prądu. Gdzieś okazało się, klemy nie stykały, tylko że ja mam bagażnik tylko z kluczyka otwierany, więc jak nie było nigdzie prądu, to nie mogłem nawet dojść do akumulatora, który jest w bagażniku. No i robiliśmy na różne sposoby i podpięliśmy w końcu kable do przodu, żeby puścić prąd na obieg. Otworzyłem szybko ten, poprawiłem klemy i działa jak na razie, ale pompa nie. O, teraz.
Witajcie kochani w kolejnym Wrap Life'ie. W dzisiejszym odcinku, proszę ja was, będzie Q and A, bo mamy jakieś osiemdziesiąt pytań, wybiorę najlepsze. Oglądajcie, zostawcie suba, klikajcie dzwoneczek i zostańcie do końca. No i bez zbędnego przedłużania lecimy z Q and A. Ja sobie tutaj przycupnę na świeżutko umytej przez Hugo Tabaludze. Podzielimy sobie to na dwa. Będę odpowiadał bardzo szybko na te pytania, ponieważ chciałbym ich obskoczyć jak najwięcej, a mamy około no ponad osiemdziesiąt, bo zadawałem pytania na Instagramie, do którego oczywiście zapraszam, tutaj nazwa, o. No i na YouTubie, więc najpierw zacznijmy sobie od Instagrama, bo jest ich, no sami widzicie ile. Wiele tutaj jest, od razu powiem, pytań takich, że już te vlogi są nagrane na każdy z tych tematów i będę Wam po prostu mówił, w którym momencie dany vlog jest nagrany, bo tam macie wszystko szerzej. No i pierwsze pytanko. Fanatycy aut, czy okleisz mi Passata? Tak, chętnie zapraszam, wyceny na biuro małpa wrapster kropka p l. X X Mianowski X X. Jak to się stało, że zacząłeś oklejać samochody? Ile lat się już tym zajmujesz? No ja zajmuję się tym od dwudziestego pierwszego roku życia, natomiast tak jak widzicie, ja zaczynałem od oklejania, przyciemnianie, P P F-y, potem przeszedłem przez szkolenia, no i aktualnie bardziej zajmuję się menedżerką całej tutaj firmy i, i prowadzeniem tej działalności niż samym oklejaniem. Natomiast dzięki temu też poznajecie fajnych ludzi, którzy z nami współpracują. No i jeżeli chodzi o to, jak to się stało, że zacząłem oklejać pojazdy, to nagraliśmy vloga o tym, jak zaczynała firma Wrapster, taki jest chyba nawet tytuł. Vloga widzicie tutaj. Szymon Torba. Co z Wrapster Poznań? To też chciałem raz na zawsze wytłumaczyć, bo no, mogły być pewne niedomówienia, ja już tłumaczyłem też na Instagramie. Natomiast no, jeżeli chodzi o Kubę, zakończyliśmy współpracę, Kuba poszedł w swoją stronę, my lecimy sobie dalej z tematem, jakby no, rozstaliśmy się w dobrych relacjach, cały czas mamy ze sobą kontakt, także tutaj z tym nie ma problemu, natomiast Kuba już nie działa pod naszym szyldem, działa pod sobą, więc jeżeli macie jakieś pytania, co tam u niego słychać, no to kierujcie najlepiej do niego. Kiedy wrócą szkolenia online? To jest kolejny powód, dla którego warto obserwować na Instagramie, bo tam wszystko mówię na bieżąco. A takie szkolenia online i kolejny webinar pojawi się już w lutym, więc niedługo, obserwujcie. W R C pięć, podłoga cztery trzy. Ile masz latek, kolesiu? Więc kolesiu, mam trzydzieści lat w tym roku. Czy, no, w czerwcu. trzydzieści lat. Grilla zrobimy. Taki będzie... Ale grilla zrobimy <laughs> na trzydziestkę, więc już szykujcie się na czerwiec, będzie firmowy grill na pewno, plus mój urodzinowy, więc... Jezus, trzydzieści lat, masakra. Bartek Kumar, czy zrobicie zestaw narzędzi do przyciemniania szyb? Yy, tak, planujemy. Na sklepie będą się pojawiały kolejne rzeczy. Yy, w ogóle na sklepie dużo w tym roku się pojawi, bo to, co dzisiaj wysyłałem, a dzisiaj wysłałem maila z produktami, yy, które chciałbym jeszcze yy, wprowadzić, wyszło mi około dziewiętnastu produktów jeszcze, kosmetyków samochodowych różnych. Więc troszkę tego będzie. Hupa Dawid, skąd znasz Andrzeja? To byśmy się musieli cofnąć o jakieś sześć lat.
I tu dasz filmik, który ci wyślę z naszego wypadu do Amsterdamu. Hm.
Co tam w tym Amsterdamie robiliście?
Na Red Lighta chodziliśmy. I, do, i do, najpierw do coffee shopów, a potem na Red Light.
No ładnie.
<laughs> Ale tylko jako y, turyści. <laughs> Bez, ten, bez biletów wstępu na atrakcje. Ach, te halo, kurna, ciężko tu się siedzi. No, jeżeli chodzi o Andrzeja, to Andrzeja poznałem właśnie jakieś sześć lat temu. No i Andrzej był moją konkurencją, a teraz razem sobie współpracujemy. Poznaliśmy się właśnie na wyjeździe do Amsterdamu, bo tam mm, był, by, była FESPA, czyli takie duże targi wrappingowe w Amsterdamie, no i tam były też Mistrzostwa Świata w oklejaniu pojazdów. No i poszliśmy sobie, pojechaliśmy w sumie, żeby zobaczyć, jak to wygląda tak od podszewki i, i no dużo ciekawych rzeczy tam było. O, to pytanie się bardzo często powtarza, ale potrzebuję taki jeden rekwizyt, sekunda. <laughs> A pytanie brzmi, kiedy będzie kosmetyk do pielęgnacji skóry? Czekam na niego. Leather Milk. Kolejny produkt, który będzie jednym z pierwszych, które wprowadzimy w tym roku. Miał się pojawić na początku stycznia, ale z racji tego, że jest trudna sytuacja na świecie, no to jeżeli chodzi o półprodukty do tego kosmetyku, no to jest tragedia. Planowana dostawa jest na połowę lutego, czyli musimy się liczyć z tym, że gdzieś końcówka lutego, początek marca będzie Leather dostępny na sklepie. Piotr Blake, czy Blake? Blake. Jesteśmy w Polsce. Piotr Blake. Czy oklejając auto musimy coś zmieniać w dowodzie? Nie. Jeżeli chodzi o Polskę, no to tutaj nie trzeba nic w dowodzie zmieniać, ponieważ kolor lakieru zostaje cały czas taki sam. O, to jest dobre pytanie. Matek, co myślisz o oklejaniu pasów przez Wazzupa? Przydałoby mu się szkolenie. Czy by mu się przydało, to nie wiem. Ma swoją technikę <laughs> klejenia.
O, teraz to dupa. Zagiąłeś. Zagiąłeś, k***. Już teraz się tego pewnie już nie wyprostuje.
Kupa śmiechu, pozdrawiam Wazzupa i yy, warto obejrzeć. No zobaczcie, jak tego nie robić. <laughs> Ale może kiedyś przyjedzie do nas. Musicie mu pisać, żeby przyszedł do nas na szkolenie, to wtedy też nagramy z nim jakieś wideo. On popełnił po prostu jeden podstawowy błąd, że przykleił na maskę, na element trójwymiarowy, gotowy, wycięty pasek. No nie da się tak. Jeżeli kleimy na przykład pasy na Mustangu przez całe auto, no to w stu procentach przypadków używamy do tego tasiemek knifeless, więc najpierw sobie naklejamy tasiemki, tak żeby te pasy równo szły, a potem naklejamy większy bryt folii, no i odpad odcinamy sobie tasiemkami, dzięki czemu te pasy są równe przez cały samochód. Kolejne pytanie. Normani. Czy będzie konkurs na oklejenie samochodu? Mamy coś w planach, natomiast no, co mam powiedzieć? No, będzie konkurs. Będzie konkurs. Obserwujcie Instagrama najlepiej.
<laughs> I nie powiem kiedy, bo jeszcze sam nawet nie wiem kiedy. Dalit Kur. Kiedy zaczniecie pokazywać na kanale testy wszystkich swoich produktów? Są. Od roku. Już. Więc no, część może was, was być nie na bieżąco lub też nie być na bieżąco. Baru jeden, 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 jeden i tam z sześć jedynek jeszcze. Najgłupsza sytuacja z klientem. Mieliśmy klienta, któremu przyciemniliśmy szyby, no i miał już coś tam w tym aucie, może nie tyle spawane, co wycinane, albo obok jego auta było coś wycinane szlifierką kątową, ponieważ od środku, od środka szyby miał po, powtapiane opiłki metalu. No i my przyciemniliśmy te szyby. Oczywiście jak są opiłki, to wychodzą takie kropki na całej szybie, takie dosyć spore. No i klient się kłócił, że w tym aucie nic nigdy nie było robione, wszystko jest O M, wszystko niebite, niespawane, nieskładane z czterech i że to na bank jest brud pod folią i żebyśmy to mu jeszcze raz zrobili. Ja mówię, no, z doświadczenia wiem, jak to wygląda i... No ale upierał się. Dobrze, mówiłem, że okej, wymienię. Wymieniłem folię, przykleiłem, a nawet chyba jeszcze żyletką je troszkę ścieliśmy. No ale wymieniliśmy, oczywiście było to samo. No i klient, że znowu, że to nasza wina, że on pojedzie do Audi i zapłaci i rzeczoznawca wyda mu opinię i tak dalej. No i summa summarum, no, wyszło na moje, że faktycznie było coś tam robione, no i klient, że tak powiem. No i z racji tego, że to no, nie była nasza wina, no to za każdą taką wymianę folii, no klient musiał zapłacić. No, także czasem warto posłuchać tych, którzy zajmują się czymś na co dzień. Ej, tu się naprawdę ciężko siedzi, bo aż mi piszczele bolą, stary.
Ja mi plecy bolą utrzymania kamery, więc nie marudź.
Żeby nie, żeby mnie... Ała.
Połóż się. O, dobra, dobra. Dobra, sexy.
Czy będzie więcej wrapboxów? Powtórzę się po raz następny. Obserwujcie na Instagramie, tam jest wszystko. I planujemy, mogę Wam tylko powiedzieć, że w niedalekim odstępie czasu planujemy kolejne wrapboxy. Bajerso. Jaki budżet trzeba przygotować do otwarcia podobnego biznesu? Czy samemu, czy z kimś otwierać? Czy samemu, czy z kimś, to już zależy od Ciebie. Na pewno łatwiej jest z kimś. A my mieliśmy na start, z tego co pamiętam, dziesięć tysięcy złotych.
Scrolluj, zobacz, tam jeszcze coś ciekawego jest.
O! O, takie zajebiście. Tak nie zjeżdżam. Krecik sto pięćdziesiąt. Czy myślicie nad zmianą lokalizacji, nową, większą halą lub nad jakimś magazynem dla sklepu? Oglądaliście tam przed intro? To tam jest odpowiedź. Mateusz Drzazdyński. Q and A z Andrzejem. Dobra, powiem Wam tak. Jak pod tym wideo będzie pięćset łap... Nie, przepraszam, pięć tysięcy łapek w górę, bo to jest tak bardziej wykonalne, to zrobimy Q and A z Andrzejem. Także wiecie co robić. Tam na dole łapeczki.
Bez cenzury Q and A.
Bez cenzury? Czemu bez cenzury?
No. Żeby mogli o wszystko pytać.
Pff, a ja nie wiem, czy Andrzej będzie chciał na wszystko odpowiadać, ale to pewnie z nim uzgodnię. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o Instagrama. Przechodzimy na YouTube. No dobrze, na YouTube'ku jest tego troszkę mniej, mamy trzydzieści trzy komentarze. Wybiorę oczywiście najciekawsze. Zaczniemy sobie od najlepszych komentarzy, tak sobie ustawimy. Chris C. Czy będzie możliwa franczyza w Polsce? Znaczy tak, rozmawiać zawsze można. Nie planuję, ponieważ jeżeli chodzi o franczyzy, jest to bardzo obsługowe, natomiast jeżeli będą osoby takie konkretne, bo tu nie mówię tylko o miejscu, o miejscowości, o tym, żeby hala była ładna, ale przede wszystkim ta osoba musi mieć umiejętności, bo jakby no, musimy trzymać poziom oklejania. Tak jak na przykład Czarek. Czarek przyszedł do nas na szkolenie nie przed samym otwarciem franczyzy w U K, tylko Czarek był już u nas na szkoleniu jakieś trzy lata temu. Przez trzy lata próbował, doskonalił swoje umiejętności, przyciemniał szyby potem, przyszedł na kolejne szkolenie z oklejaniem pojazdów, potem sprawdziliśmy go tutaj u nas na stażu, wszystko było ok, no i wtedy już możemy otwierać franczyzę. Więc jeżeli ktoś z Was poważnie myśli o otwarciu takiego biznesu, no to zapraszam na szkolenia, na Facebooka Wrapster Academy, tam macie też cały terminarz, możecie się umawiać. Oliwier Kiersznicki. Jaki plan na następny samochód? Tak, w tym roku planujemy zrobić kolejnego demokara, oprócz Tabalugi. Na Tabalugę też jest pewien pomysł, ale to w dalszej części nie tego odcinka, tylko tego roku. Część z Was, jak ci, którzy obserwują Instagrama, to już coś tam mogą się domyślać, ale jeszcze nie chciałbym zdradzać, jaki to będzie konkretny samochód. Jakie nowości w najbliższym czasie na sklepie? Kolejną nowością będzie Deironizer, taki na karoserię. Troszkę ulepszona wersja Bloody Wheelsa. Taka, która się dłużej na karoserii utrzymuje i dłużej działa na karoserii. Stepa! Czy będzie coś jeszcze modzone w Tabaludze? Więcej koni i tak dalej. Czy będzie coś jeszcze? Nie planowałem nic więcej do Tabalugi. Może jeszcze program zrobimy w tym roku, aczkolwiek to już byłoby takie odgrzewanie kotleta, wydaje mi się. I na tym etapie, na którym jest Tabaluga, oprócz tego, że chciałbym ją troszkę obniżyć, bo jest za wysoko, z tym się zgodzę, no to chyba na takim etapie chciałbym ją zostawić. Tu jest dosyć ciekawe pytanie, Mikus osiemdziesiąt siedem, czy powiększycie zakres kursów o jakiś coaching, jak prowadzić taką firmę? Nad takim kursem naprawdę długo się zastanawiam. Chciałem pierwszy taki kurs zrobić, taki na żywo, z zadawaniem pytań, opisując od początku do końca, jaka była historia firmy Wrapster, w sensie takim rozwojowym pod kątem biznesu. Tylko jak zawsze zastanawiałem się, czy będą chętni na takie rzeczy, więc jeżeli ktoś prowadzi taką działalność i byłby zainteresowany takim rodzajem kursu, to dajcie też znać w komentarzach bądź w wiadomościach prywatnych, na przykład na Instagramie. No i pytanie wisienka na torcie. Co z Fame M M A? Jak przygotowania do walki?
No właśnie, to był też kontrowersyjny temat. Ci, którzy obserwują mój prywatny profil, to wiedzieli, że szykuję się do walki na Fejmie. Miałem też robić odcinek, dlaczego się zdecydowałem. Nawet bardzo chciałem tam wystąpić. Kwestia typowo marketingowa dla mnie. Ci, którzy są w takich tematach, się obracają, no to zrozumieją mnie. Chodzi o to, że Fame ma jakąś tam oglądalność i to jest idealna reklama na to, żeby sobie zrobić na przykład reklamę swojej firmy. A z racji tego, że coś tam sobie trenowałem całe życie i wróciłem do tych treningów, no to pomyślałem, napisałem do Wojtka, czy byłaby taka szansa i tak dalej. No i były spekulacje, że no, nie ma zawodnika i tak dalej, i tak dalej. No i ten zawodnik się w końcu znalazł. Nie wiem, chyba nie będę tutaj mówił, o kogo chodzi. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą, ci, którzy nie, to nie. Mieliśmy wszystko klepnięte, już byliśmy przed podpisaniem praktycznie umowy. No i mój przeciwnik się po prostu wysypał. Z jakich powodów? Być może będzie mówił o tym sam osobiście, jakby nie chciałbym tutaj wchodzić z butami w jego życie. Taka była jego decyzja. Finał finałów, no zrezygnował z tej walki, ja zostałem bez przeciwnika i na tę chwilę no nie zapowiada się, żeby ktoś się znalazł, ale jeżeli ktoś będzie chętny, jestem cały czas chętny na to, żeby taką walkę podjąć, także dla mnie nie ma problemu. Ktokolwiek. Waga osiemdziesiąt cztery kilogramy, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Jak ktoś będzie cięższy, też jest ok. O, Boxdel jest ciężki i mu ciężko jest zbić wagę, bo no, sam powiedział, że ma ciężkie kości. Że Boxdel, Wojtek z tobą nie chce. Może. Dziesiątka na fejmie. <laughs> No i chyba tym pytaniem zakończymy tego Wrap Life'a. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie suba na kanale i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Wbijajcie na Instagrama, gdzie wszystko wcześniej. Dajcie znać w komentarzu, czy takie Q and A trzy razy w roku jest w porządku. No i co, ja się z Wami będę żegnał. Aha, jeszcze jedna rzecz. W sobo-, nie w sobotę, w niedzielę o godzince dwunastej live stream z WOŚP-u dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Koniecznie bądźcie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.
Może ja się będę z tobą bił, co? No co?
Nie ta kategoria wagowa.
Weź nie obrażaj.
<laughs> I kto został do tego momentu, pisze w komentarzu Fame M M A. I przeciwnika mi piszcie, z kim mogę tam walczyć. <laughs> Dzięki, pa.